Transport substancji odżywczych w roślinie. Woda i sole mineralne są transportowane w roślinie za pośrednictwem drewna. Natomiast transport substancji odżywczych, czyli asymilatów, odbywa się za pośrednictwem łyka. Łyko i drewno są to tkanki przewodzące w roślinach, o których mówię na innym nagraniu. Transport asymilatów rozpoczyna się załadunkiem łyka. Załadunek łyka odbywa się w organach odpowiedzialnych za wytworzenie asymilatów, czyli głównie w liściach. Komórki miękiszu asymilacyjnego liści dostarczające sacharozę są to donory, czyli donory, dawcy sacharozy. Z donorów ta sacharoza przedostaje się do komórek przyrurkowych, które znajdują się przy rurce sitowej, a następnie do członów rurek sitowych przez liczne plazmodesmy. Plazmodesmy są to połączenia między komórkami roślinnymi. Oczywiście link do nagrania o plazmodesmach zamieszczam poniżej. Ta rycina przedstawia układ rurek sitowych i komórek przyrurkowych. Tutaj są te rurki sitowe, tutaj są komórki przyrurkowe, natomiast tutaj są komórki miękiszu asymilacyjnego. I ten załadunek łyka odbywa się w ten sposób, tak jak tutaj pokazuje ta strzałka, czyli on się pojawia tutaj od komórek miękiszu asymilacyjnego przez komórki przyrurkowe i do komórek sitowych. Załadunek łyka jest to transport aktywny, co oznacza, że potrzebna jest tutaj energia pozyskana z rozpadu wysokoenergetycznych wiązań w ATP. Jest to transport aktywny, ponieważ stężenie sacharozy w komórkach towarzyszących, czyli w tych komórkach pośrodku, tych przyrurkowych, jest do 20 razy większe niż w donorach, czyli w komórkach miękiszu asymilacyjnego. Proces odwrotny do załadunku łyka jest to tak zwany rozładunek łyka. W organach, które nie wytwarzają asymilatów, wtedy następuje odbieranie sacharozy z elementów przewodzących łyka, czyli z rurek sitowych. Do rozładunku łyka też potrzebna jest energia. Akceptorami nazywamy tutaj komórki będące miejscem przeznaczenia asymilatów. Podsumowując, w organach, w których zachodzi proces fotosyntezy i wytwarzane są związki organiczne w wyniku tego procesu, z komórek miękiszu asymilacyjnego sacharoza przedostaje się do komórek przyrurkowych, a następnie do członów rurek sitowych. Jest to tak zwany załadunek łyka. Ta sacharoza, ona następnie przez łyko jest transportowana do organów, w których nie dochodzi do wytworzenia asymilatów, czyli nie dochodzi do procesu fotosyntezy. Ta sacharoza trafia do akceptorów, czyli komórek będących miejscem przeznaczenia asymilatów. Czyli donorem są komórki miękiszu asymilacyjnego, natomiast akceptorami są komórki organizmu całej rośliny.
W czasie załadunku łyka we wnętrzu rurek sitowych następuje wzrost stężenia sacharozy i to się wiąże z tym, że spada potencjał wodny. To powoduje osmotyczny napływ wody z naczyń do rurek sitowych. Wytwarza się przez to ciśnienie hydrostatyczne, które tłoczy roztwór cukrów w rurce sitowej. Czyli jeżeli mamy załadunek łyka, gdzie donorem są komórki miękiszu asymilacyjnego i ta sacharoza, ona przedostaje się z komórek miękiszu przez komórki przyrurkowe do członów rurek sitowych, to tutaj się zwiększa stężenie, tak? Stężenie tego roztworu, który jest tutaj w rurkach sitowych. I to powoduje, że potencjał psi tego roztworu spada. Spadek tego potencjału wodnego powoduje osmotyczny napływ wody z naczyń do rurek sitowych, czyli z drewna. Naczynia są to elementy drewna, czyli tej martwej tkanki przewodzącej. Dzięki temu w tych rurkach sitowych wytwarza się ciśnienie hydrostatyczne i zauważ, że wtedy ten cukier, roztwór cukrów jest tłoczony w rurce sitowej do akceptorów.